No i mamy kolejny dzień, właściwie to już jego popołudnie. Do tej pory, wczoraj już po południu jakoś nie miałem okazji, żeby wyciągnąć kamerę. W sumie dzisiaj od rana też cały czas trzeba się było zająć innymi ważnymi kwestiami. I teraz w sumie też tylko na chwilę wpadłem do pokoju, żeby zebrać parę rzeczy. I już wychodzę, zabiorę ze sobą kamerę, nie wiem, czy uda mi się ją gdzieś tam odpalić dyskretnie. Ruszyłem się trochę z hotelu, żeby pozwiedzać miasto. Niestety mam niecałą godzinę do zaplanowanego spotkania. Natomiast będę się tam gdzieś poruszał w okolicy, tak żeby dotrzeć we właściwym czasie w umówione miejsce. Dobra, i znowu jestem pod stacją w centrum. Znowu wieje. W sumie to do wiatru powinienem być przyzwyczajony, bo przecież powiedzenie, że piździ jak na dworcu w Kielcach, nie wzięło się znikąd. Zostało mi pół godziny. Dotarcie do miejsca zbiórki zajmie mi jakieś 10 minut stąd, więc w sumie mam powiedzmy ze 20 minut, żeby się tutaj poszwendać. Nie za dużo czasu, ale postaram się go wykorzystać jak najlepiej. Później mamy zaplanowane takie większe spotkanie, także tam pewnie kamery nie wyciągnę. No i w drodze powrotnej raczej też już nic nie nagram. Zobaczymy, jak się sytuacja będzie dalej rozwijać. Tutaj stoi koleja za frytami. Ewidentnie lubią się tak pożywić.
Chyba kradli. Wydaje mi się, że zebrałem wszystko.